Wigo Serwis TV, dzień dobry Państwu. Drodzy Państwo, zimno w Poznaniu, minus 10, minus 12, ale świeci przecudowne, przepiękne, przesympatyczne słoneczko, które powoduje, że mimo to, że jest zimno, to jest naprawdę wesoło i optymistycznie. Ja się zabieram za chwilę za wędzenie. Będę tutaj w moim wigusiu, który sprawdził się jako wędzarnia. Naprawdę rewelacyjnie się w tym wędzi. Zresztą możecie już obejrzeć film, gdzie pokazywałem, jak po raz pierwszy eksperymentalnie wędzę w wigusiu. Ja dzisiaj zabieram się za wędzenie. A co ja tu dzisiaj będę wędził? Będę wędził potrawę, która mnie totalnie uzależniła. Naprawdę, od 2 tygodni jem to non-stop, codziennie i nie mogę się tym najeść. I bardzo chciałbym z Państwem podzielić się tym przepisem, bo mimo to, że to nie jest kanał kulinarny i nie będę Was takimi treściami męczył, to tym przepisem muszę się z Wami podzielić i chciałbym się dowiedzieć, czy zrobiliście to u siebie, czy zrobicie to u siebie i czy Wam tak samo smakuje jak mi, bo ja nie mogę się tego najeść po prostu. Za chwilę będę odpalał wigusia, a my przeniesiemy się do mojej kuchni, gdzie zobaczycie, jak bardzo prosto z 3 produktów można zrobić coś naprawdę rewelacyjnego, przesympatycznego i przesmacznego. Dobra, ale zimno, to nic, przenosimy się do kuchni. No to jesteśmy w mojej kuchni, zabieramy się do roboty. Dzisiaj pokażę Wam, jak przyrządzić, jak zrobić bardzo prosty, bardzo zdrowy serek biały, który potem uwędzimy w wędzarni. Co potrzebujemy? Oczywiście garnek, 2 butelki świeżego mleka. I oczywiście to nie jest takie mleko jak od krowy. Jeżeli macie dostęp do takiego mleka prosto od krowy, to byłoby lepsze. Jest to mleko tak zwane świeże dwóch różnych producentów, żeby nie wyróżniać nikogo. To jest mleko 3,2. To jest bardzo ważne, zawartość tłuszczu 3,2. Wlewamy mleko do garnka. Dzisiaj przygotujemy porcję z 2 butelek mleka. Tak jak widzicie. I co jeszcze do tego potrzebujemy? Oczywiście mleko zostawiamy, podgrzewamy, ale nie doprowadzamy do wykipienia. Podgrzewamy do temperatury, myślę, 80 stopni. Do tego potrzebujemy 2 śmietany, kwaśne śmietany. <clears throat> Mogą być te, które tutaj widzicie. Aczkolwiek nie wiem, czy ta Czy ta śmietana nie zawiera szkodliwej substancji, która jest niedozwolona i powinniśmy jej unikać, ale nie wczytałem się, była tylko taka w sklepie, więc taką kupiłem. Kwaśna śmietana, ja wykorzystuję osiemnastkę. Potrzebujemy 6 jajek i 4 ząbki czosnku, które zostały przeze mnie tutaj poduszone. Co robimy z tego? No to już Wam pokazuję. Mleko oczywiście podgrzewa się, to trochę potrwa, a my zabieramy się za zrobienie drugiej rzeczy, bardzo ważnej. Kiedy mleko się podgrzewa, wsypujemy 2 łyżki soli. No, może 3. Do takiego naczynia większego wlewamy 6 jajek i dodajemy śmietanę. Ok, teraz tak, śmietanę i jajka mamy już razem. Musimy to wszystko wymieszać i pamiętajcie, nie wyrzucajcie tych kubków, one nam się przydadzą na końcowym etapie. Czyli mieszamy. Wcale nie jest potrzebny do tego mikser. Taką trzepaczką poradzimy sobie. Potrwa to troszeczkę dłużej, ale nie spieszymy się. Chcemy, żeby wyszło nam super, super produkt. Możemy dodać od razu ten czosnek. Pamiętajcie, tutaj mamy 4 ząbki czosnku. No, takie raczej duże.
Ok, czyli mamy już właściwie wszystko przygotowane. Czekamy teraz, aż mleko osiągnie temperaturę powiedzmy 80-90 stopni i będziemy razem te dwie masy łączyć. Przypominam, w mleku jest tylko sól. Tu mamy 6 jajek, 2 śmietany i 4 ząbki czosnku. Duże ząbki. Ok, mleko mamy już podgrzane wystarczająco. Para leci, jeszcze się nie zagotowało i bardzo dobrze. I wlewamy teraz tą naszą mieszaninę, którą zrobiliśmy z jajek i ze śmietany. Ja oczywiście w momencie, kiedy wyłączę aparat, to zaraz to wszystko ładnie wygarnę. Delikatnie przemieszamy i spokojnie czekamy, bez nerwów, mamy trochę czasu. Czekamy na to, aż zacznie się dziać magia. A magia będzie się działa dlatego, że te kultury bakterii, które są w kwaśnej śmietanie, zaczną za chwilę robić z tej mieszaniny, zacznie powstawać za chwilę pyszny ser. Ok. Minęło jakieś 10 minut, od kiedy wlałem tą całą masę i zobaczcie, zaczyna się dziać magia. Kultury bakterii ścinają tą całą masę. Pewnie duży udział mają też jajka, ale za chwilę ta masa cała, ta substancja w garnku rozwarstwi się i będzie można z tego wyodrębnić przepyszny ser. Bardzo prosty przepis, zrób to koniecznie. A jeśli zrobisz, to napisz w komentarzu, czy według Ciebie to jest fajny przepis, no i czy to smakowało Tobie. Myślę, że jeszcze jakieś 15 minut i będzie można to wszystko oddzielać. Wykorzystamy do tego oczywiście sitko, naczynie, a kubki za chwilę porobimy dziurki w tych kubkach, które tu widzicie, które są po śmietanie i one nam się przydadzą w końcowej fazie wytwarzania sera. Musimy zrobić po prostu takie z tych kubków sitko. Wykorzystamy do tego oczywiście widelec, który nagrzejemy na gazie.
No dobra, czyli za nami jakieś 20 minut, najdalej 30 minut. To wszystko zależy od jaką temperaturę ustawicie. Zobaczcie, co się stało. Jak ładnie wszystko się oddzieliło. Ten płyn, który ta serwatka, nie wylewajcie tego. Podobno to jest bardzo zdrowy probiotyk i zresztą bardzo smaczny. Także jak zaraz to wszystko oddzielimy, przecedzimy, to ja robię tak, że zostawiam tą serwatkę. Albo można na tym zrobić naleśniki, ale to tylko ci mogą zrobić, którzy nie są na keto. A ja jestem na keto, więc naleśników nie mogę robić, ale nawet ta substancja schłodzona nadaje się do picia, jest przepyszna. No dobrze, to za chwilę bierzemy się za odcedzanie. Ja już mam tutaj przygotowane trochę małe naczynie, ale jesteście Państwo dzisiaj w męskiej kuchni, czyli tutaj praktycznie niczego nie ma i musimy naprawdę improwizować. Przepyszne. Dobra, oddzielamy. No dobrze. Jesteśmy już gotowi. Zobaczcie, to już wygląda całkiem fajnie. Oddzielił nam się przepyszny, delikatny, śmietankowy serek. Mam przygotowane sito, gaza, która jest podwójnie złożona. I teraz będę robił to trochę nieudolnie, bo jedną ręką, bo tak bym przelał cały garnek, ale chciałbym jak najwięcej Wam pokazać. Zobaczcie, jakie ładne, jaka cudowna rzecz nam wyszła. Kapitalna sprawa. Ten czosnek dał taki zapach tutaj i smak. Zresztą powiem Wam, że w Poznaniu zimno dzisiaj i to jest bardzo dobre na rozgrzanie. Cudowne. Serek ładnie już odsącza się. A tu mamy serwatkę i pamiętajcie, to jest naprawdę bardzo zdrowe. Podobno bardzo zdrowy probiotyk.
Ja go uwielbiam. Po prostu uwielbiam. I jeśli oglądają mnie panie lub panowie, którzy lubią eksperymentować w kuchni, to wykorzystajcie to do zrobienia naleśników. Naprawdę wychodzą pyszne naleśniki. Musimy troszeczkę poczekać. Myślę, że jakąś godzinkę, dwie godzinki, a później przełożymy to do tych pojemników, tylko najpierw musimy je odpowiednio przygotować i ja zaraz to właśnie zrobię. No dobrze, słuchajcie, minęły 2 godziny. Zobaczcie, porobiłem dziurki w tych kubeczkach, żeby resztki serwatki z sera jeszcze mogły sobie wyciekać. Ser tak sobie stał pod przykryciem. Przekładamy ser do tych kubeczków. Bardzo ładna konsystencja. Smaku wyśmienity. Tak jak mówiłem, jem go już 2 tygodnie i nie mogę się najeść. Przekładamy do kubeczków. Bardzo szybki przepis. Wychodzi naprawdę niesamowity produkt. Bardzo wartościowy. Bardzo mi zależy na Waszych opiniach. Napiszcie, czy Wam wyszło, czy macie jakieś inne przepisy, bo ja, tak jak nie byłem zwolennikiem nigdy nabiału, tak w tej chwili po prostu oszalałem. Można oczywiście zrobić taki ser z papryką, można zrobić z kminkiem. Jest wiele możliwości. I wychodzą naprawdę dwa przyzwoite kubki, ciężkie. I wiemy, co jemy. Dobra. I jak przełożycie to do kubka, ten ser, musicie troszeczkę to ubić, jak najbardziej wycisnąć, tyle ile można. Tak, bez specjalnego siłowania się. I butelki, w których było mleko, oczywiście musicie umyć, żeby nie były brudne. I możecie wstawić to w ten sposób, żeby ten ser jak najlepiej się odciskał, że tak powiem, czy wyciskał. Pamiętajcie, umyjcie butelki. One stały w sklepie i powinny być porządnie umyte. Dobra, i tak zostawiamy. Ja to zostawię na parę godzin i za chwilę się widzimy już przy wędzarni. Oczywiście, jeszcze bardzo ważna rzecz. Gazę, którą użyliście, wykorzystamy do wędzenia. Czyli ten ser wyciągniemy z tych pojemników, przełożymy do gazy i będziemy w tej gazie to wędzić.
Ok, wyciągamy ser z kubeczka, zawijamy w gazę, w taką kulkę. Możemy to zrobić, żeby go na przykład użyć do wędzenia, tak jak ja dzisiaj spróbuję. Ale jeśli nie chcesz wędzić sera i chciałbyś go zjeść w takiej postaci jak jest, to już mówię, ser jest gotowy. Powinien jeszcze dłużej leżeć, żeby się zbić, ale ja już nie czekam, ja przekładam go do gazy i będę z niego robił taką kulkę, którą następnie powieszę w wędzarni. No to mamy gotowe. Tak to wygląda. Dwie ładne zbite kuleczki. Idziemy wędzić. Piękna sprawa. No i jesteśmy z powrotem. Serek gotowy. Jest już w miarę obsuszony, ale trochę go obsuszymy jeszcze. Powiesimy go w wędzarni. Na razie nie kładę tutaj trocin. Niech trochę ta temperatura go jeszcze obsuszy i za chwilę dołożę trociny i wędzimy już na gotowo. Myślę, że godzinkę, no maksymalnie dwie. I trociny olchowe. W zupełności wystarczy. Nie mogę się doczekać. No i zobaczmy, co tu się dzieje. Proszę bardzo, jak ładnie. Delikatnie podwędzony serek. Za mocno nie będę go wędził. Wióry ładnie oddają dym. Nabiera kolorków, a smak? Szkoda gadać. Musicie to zrobić, bo naprawdę to jest super przepis. Dobra, za chwilę go wyciągam, bo za mocno nie chcę wędzić i konsumpcja, czyli najprzyjemniejsza rzecz.
I tak można powiedzieć, minął mi dzień. Tu już kończy się wędzenie, za chwilę wyciągam. Naprawdę piękna sprawa. No i oczywiście przekroimy w domku i spróbujemy. I na pewno Wam to pokażę. Dziękuję, że wchodzicie, dziękuję, że jesteście. WIGO Serwis TV. Pozdrawiam z zimnego Poznania, ale jak radosnego, jak pięknego, jak przyjemnie spędzonego czasu.
No i jestem już w domciu, jestem już w kuchni. Jeden pokroiłem, jak widzicie już trochę wsunąłem tego, zjadłem już. Tą kulkę za chwilę, właściwie poczekam jeszcze aż ostygnie, bo jeszcze jest ciepła. Ale wiecie co? Zrobiłem już próbę, to jest po prostu rewelacja. Naprawdę rewelacja. Zróbcie to koniecznie, naprawdę uwierzcie mi i zróbcie. Niesamowite, niesamowicie uzależniające. Rewelacja. Pozdrawiam z Poznania.